Witam Państwa we wtorek dwudziestego października. Wczoraj na rynkach finansowych mieliśmy do czynienia z dość mieszanymi nastrojami, głównie ze względu na przede wszystkim sytuację w Stanach Zjednoczonych. W pierwszej części dnia inwestorzy byli karmieni informacjami dotyczącymi tego, że w Stanach Zjednoczonych być może będzie szansa na porozumienie przed wyborami, a to oczywiście mogłoby się przełożyć na silniejsze wzrosty na indeksach w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście Donald Trump jest za takimi wzrostami. Wczoraj Nancy Pelosi właśnie mówiła o tym, że, że jest blisko porozumienia, natomiast cały czas e, tak naprawdę od kilku dobrych tygodni, jak nie miesięcy, jesteśmy karmieni tym, że dojdzie do tego porozumienia, natomiast na horyzoncie cały czas nie ma tego porozumienia. To była ta pierwsza informacja, z kolei po południu nie było żadnego potwierdzenia tych informacji, dlatego też indeksy e, amerykańskie traciły na wartości. Również wczoraj pojawiła się informacja dotycząca szczepionki, gdzie prawdopodobnie do końca tego roku może być już wypuszczona szczepionka. Te testy mają być przyspieszone, natomiast cały czas to są niepotwierdzone informacje. Więc to te dwa tematy koronawirusa i wyborów Stanów Zjednoczonych będą się przewijały jeszcze przez co najmniej dwa tygodnie. Tutaj mam na myśli wybory w Stanach Zjednoczonych. Natomiast w kolejnych krajach cały czas oczywiście, no pewnie większość z Państwa wie, że są wprowadzane kolejne lockdowny, pra- praktycznie już całkowite, więc to może się negatywnie przełożyć na indeksy, chociaż też z drugiej strony wiemy o tym, że indeksy też czasami przez jakiś czas mogą ignorować te informacje. Z kolei jeżeli chodzi o kalendarz makroekonomiczny, dzisiaj tak naprawdę brakuje istotniejszych danych. O czternastej trzydzieści poznamy ze Stanów rozpoczęte budowy domów, natomiast to nie są jakieś dane, które znacząco mogłyby wpłynąć na zmienność. Mamy kilka przemówień członków Rezerwy Federalnej. Pierwsza godziny piętnastej Williamsa, szesnasta pięćdziesiąt Quellsa i Evansa z oddziału chicagowskiego o godzinie dziewiętnastej, więc na te przemówienia trzeba zwrócić uwagę. Natomiast <clears throat> wydźwięk wśród przedstawicieli Fedu na razie cały czas jest taki, że oni skupiają się na tym, aby to teraz rząd Stanów Zjednoczonych zaoferował kolejną pomoc. Jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara wczoraj mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym. Rynki zatrzymały się w okolicy pierwszego lokalnego dołka. Ten poziom już wcześniej był testowany, poziom dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia siedem. Krótkoterminowo wydaje mi się, że może pojawić się reakcja wzrostowa. Ważnym wsparciem dzisiaj moim zdaniem na indeksie dolara jest poziom w okolicy dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści cztery, natomiast od góry, jeżeli chodzi o takie potencjalne opory, ja osobiście bym zwrócił uwagę na okolice poziomu dziewięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt.
Z kolei jeżeli chodzi o euro-dolara, analogicznie to, to mamy odwrócenie sytuacji. Wczoraj silny ruch paraboliczny, rynki zatrzymały się w okolicy wcześniejszej konsolidacji. Tutaj ta konsolidacja dość dobrze została przetestowana. Dzisiaj znowu testujemy wczorajszą mniejszą konsolidację. No i jak na razie wydaje mi się, że jeżeli to właśnie dolne ograniczenie wczorajszej mniejszej konsolidacji będzie bronione, to jest szansa na ruch spadkowy z potencjalnymi targetami. Pierwszy w okolicy, pierwszy lokalny szczyt jeden siedemnaście czterdzieści pięć, bądź też wczorajsze szczyty z sesji azjatyckiej, to jest poziom jeden siedemnaście dwadzieścia cztery, niżej też bym zaznaczył sobie poziom w okolicy jeden siedemnaście trzynaście, więc to są takie poziomy, gdzie ewentualnie jeżeli cena dzisiaj znajdzie się w okolicy tych poziomów, ja prawdopodobnie osobiście będę reagował. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, również na funcie wczoraj pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, natomiast ten ruch bardzo szybko został zgaszony. Jak na razie rynki prawdopodobnie mogą przetestować dzisiaj dołki z okolicy jeden dwadzieścia dziewięć. Natomiast moje podejście do funta brytyjskiego jest jak najbardziej cały czas bardzo neutralne, ponieważ wiemy, że funt jest cały czas wrażliwy na wszelkiego rodzaju doniesienia dotyczące Brexitu. Tam cały czas nie ma jakichś konkretów, więc cały czas istnieje ryzyko takie, że niespodziewane komentarze oczywiście mogą wpłynąć na większą zmienność, więc ja osobiście na funcie brytyjskim się skupiał na jakichś większych korektach, tak jak wczoraj na przykład mieliśmy korektę w okolicy osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pipsów. Za każdym razem, jeżeli pojawiałby się taki ruch, na pewno bym zwracał uwagę, co się dzieje po takim silnym ruchu wzrostowym, czy cena zaczyna się zatrzymywać, stabilizować, ponieważ zazwyczaj jeżeli dochodzi do takiej stabilizacji, to bardzo często może dojść do odwrócenia tego ruchu. Z kolei jeżeli chodzi o U S D C A D, na U S D C A D w ostatnich dniach trochę skorygowaliśmy te silniejsze wzrosty z poprzedniego tygodnia, natomiast Bank of America w takim najnowszym raporcie uważa, że perspektywy do wzrostów na U S D C A D są dość spore i tutaj zejdziemy sobie na wyższy interwał D jeden. <clears throat> Moim zdaniem tutaj technicznie patrząc na U S D C A D po utworzeniu się dołków w okolicy poziomu jeden trzydzieści piętnaście mieliśmy silniejsze wybicie, przetestowanie konsolidacji, kolejny silniejszy ruch wzrostowy. Tym razem ta ostatnia korekta była silniejsza, natomiast cały czas jesteśmy w obrębie tej konsolidacji, która utworzyła się na dołkach tegorocznych. No i zazwyczaj, jeżeli tego typu konsolidacje są bronione, to może być zapowiedź do kontynuacji ruchu wzrostowego. Też jeżeli sobie zerkniemy właśnie na tą konsolidację z niższego interwału. Tutaj mamy powtórzenie tej sytuacji z interwału D jeden, czyli na dołkach mamy kolejną konsolidację. Wczoraj mieliśmy do czynienia z przetestowaniem tej konsolidacji. No i ja sam osobiście uważam, że jeżeli ta sekwencja dalej będzie się powtarzała, to być może w najbliższych tygodniach bądź też miesiącach dojdzie do silniejszego ruchu wzrostowego. Natomiast schodząc jeszcze na niższy interwał, tutaj też proszę zwrócić uwagę, że to, to zachowanie ceny jest bardzo podobne i często właśnie się mówi o tym, że cena jest, że rynki są fraktalne, czyli cena bardzo podobnie się zachowuje na różnych interwałach i tutaj przykładowo, jeżeli dzisiaj na przykład dojdzie, dojdzie do silniejszego ruchu spadkowego w okolice wczorajszej konsolidacji, jeżeli ta konsolidacja zostanie obroniona, to być może wtedy pojawi się silniejszy ruch wzrostowy. Też ewentualnie zwracałbym uwagę na ostatnie dołki, jak właśnie poniżej tych dołków może się zachowywać cena. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, na S and P pięćset, tak jak na wstępie powiedziałem, wczoraj doszło do silniejszego ruchu spadkowego, więc widać ewidentnie, że rynki jak najbardziej są cały czas wrażliwe na wszelkiego rodzaju doniesienia dotyczące kolejnego pakietu stymulacyjnego. Wczorajsze dołki to jest poziom trzy tysiące czterysta osiemnaście. No i też warto zwracać uwagę, co się wydarzy dzisiaj w momencie, gdy rynki wybiją z konsolidacji, z range'u z sesji azjatyckiej, ponieważ to może być taki punkt odniesienia. Gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, pierwszym takim celem może być poziom w okolicy trzech tysięcy czterystu sześćdziesięciu czterech punktów. Natomiast jeżeli te wzrosty będą silne, to być może znowu cofniemy się w okolice poziomu trzech tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu jeden punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, tutaj sytuacja jest oczywiście bardzo zbliżona do tego, co się wydarzyło na S and P pięćset. Wczoraj jeszcze dodatkowo Nasdaq bardzo precyzyjnie przetestował konsolidację, z której wcześniej doszło do wybicia. Tutaj mamy silny ruch paraboliczny i cena powoli zaczęła się cofać tak naprawdę do punktu wyjścia. No i zazwyczaj w takich poziomach ja sam osobiście spodziewam się potencjalnych reakcji wzrostowych. Więc na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że jeżeli dojdzie do wybicia trwałego poziomu jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego z pierwszym takim potencjalnym targetem w okolicy jedenaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt trzy. Z kolei jeżeli chodzi o DAX-a, niemiecki DAX ostatnio jest trochę taki rozchwiany, ponieważ Mamy już tak naprawdę trzecią sesję, gdzie w pierwszej kolejności mamy silny ruch spadkowy, później rynki przez dwie sesje odrabiają te straty. Wczoraj znowu przez jeden dzień te wzrosty były tak naprawdę zanegowane. No i to moim zdaniem świadczy o dużej niepewności na rynku. Na rynku inwestorom ciężko tak naprawdę się pozycjonować, ponieważ wiemy, jak, jakie szkody może pandemia wywołać w gospodarkach. Natomiast im większy będzie strach, tak jak w poprzednim tygodniu powtarzałem, tym może dojść do silniejszej przeceny, więc właśnie cały czas na ten element bym zwracał uwagę. Z kolei jeżeli chodzi o krótki termin na niemieckim DAX-ie na interwale pięciominutowym, wydaje mi się, że dzisiaj ważnym oporem może być poziom w okolicy dwanaście tysięcy osiemset dwadzieścia dwa i też kluczowe godziny, tak jak zawsze wspominam, między godziną jedenastą a trzynastą. Jeżeli w tych godzinach utworzy się jakaś konsolidacja i rynki wybiją dołem z tej konsolidacji, to może dojść do potencjalnego ruchu spadkowego. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajszą sesję, wczoraj na wstępie bardzo szybko doszło do silnego ruchu wzrostowego i te wzrosty szybko zostały zgaszone i przez znaczną część wczorajszego dnia mieliśmy do czynienia z ruchem spadkowym. Jeżeli chodzi o dolar jena, tutaj moje podejście jest neutralne, natomiast cały czas ważnym oporem wydaje mi się, że jest poziom w okolicy sto pięć sześćdziesiąt. Metale jak na razie cały czas się konsolidują, więc prawdopodobnie czekają na jakiś ważniejszy czynnik fundamentalny, <clears throat> chociażby w postaci wyborów w Stanach Zjednoczonych, bądź też kolejny pakiet fiskalny, więc moje podejście do złota jest neutralne i też właśnie biorąc pod uwagę to, że dolar amerykański się konsoliduje, to też moim zdaniem ma swoje odzwierciedlenie właśnie na rynku metali. Srebro też podobnie się zachowuje, więc tutaj moje podejście jest bardzo neutralne. Na ropie w ostatnich dniach też cały czas mamy do czynienia z konsolidacją pomiędzy poziomami czterdzieści dwa a poziomem czterdzieści, więc tutaj moje podejście również jest bardzo neutralne. Więc tyle z mojej strony. Życzę udanego dnia i do usłyszenia, do usłyszenia do jutra.